Bezlitosne zimno stepów, ciężar zbliżającej się bitwy i niepewność, kiedy będzie następny posiłek, taka była rzeczywistość wojowników Czyngis-chana. Jednak Mongołowie nie tylko przetrwali w tych ekstremalnych warunkach, ale wręcz rozkwitli, podbijając rozległe terytoria dzięki strategii żywieniowej, która przekraczała ówczesne ograniczenia. Jak armia mogła przemierzać tysiące kilometrów bez polegania na uprawach lub stałych zapasach? Sekret tkwił w technikach, które gwarantowały pożywne i trwałe jedzenie, nawet bez chłodzenia i nowoczesnych zasobów. Dziś zamierzamy ujawnić metody, które karmiły jedną z najbardziej przerażających sił zbrojnych w historii i jak możesz zastosować tę wiedzę, aby zapewnić sobie przetrwanie. Numer jeden. Dieta mongolskich wojowników. Ekstremalna wytrzymałość dzięki prostej żywności armie Czyngis-chana były praktycznie nie do pokonania, nie tylko ze względu na ich strategię wojskową, ale także ze względu na ich zdolność do przetrwania w ekstremalnych warunkach bez polegania na łańcuchach dostaw. Podczas gdy armie europejskie przewoziły ogromne konwoje zaopatrzenia i cierpiały z powodu niedoborów podczas długich kampanii, Mongołowie opracowali dietę, która gwarantowała siłę i wytrzymałość przez wiele miesięcy bez konieczności ciągłego uzupełniania zapasów. Podstawą tej diety było odwodnione mięso, sfermentowane mleko i krew zwierzęca, system zapewniający niezbędne białka, tłuszcze i minerały dla wojowników, którzy spędzali dni i noce na koniach, podróżując tysiące kilometrów bez przerwy. Żywność ta nie tylko gwarantowała długotrwałą energię, ale była również lekka i łatwa w transporcie, pozwalając żołnierzom być zwinnymi i samowystarczalnymi. Zanim przejdziemy dalej, mamy dla Ciebie prezent za to, że jesteś z nami od jakiegoś czasu. Otrzymaliśmy wiele relacji od osób zaniepokojonych przyszłością i niepewnych, jak dokładnie przygotować się na scenariusze kryzysowe. W końcu, co byś zrobił, gdyby pojawiła się nowa pandemia? Gdyby nastąpił ogólnokrajowy blackout trwający dni lub tygodnie z powodu ekstremalnych warunków pogodowych, poważny kryzys gospodarczy, atak terrorystyczny, gwałtowne protesty, a nawet wojna? Czy dzisiaj byłbyś gotowy, aby chronić swoją rodzinę we właściwy sposób? Mając to na uwadze, zebraliśmy najlepsze strategie survivalowe i skompilowaliśmy je w przewodnik, aby pomóc Tobie i Twojej rodzinie przygotować się na każdą sytuację awaryjną, nawet jeśli masz ograniczony budżet. Jeśli chcesz zapewnić sobie bezpieczeństwo, nauczyć się magazynować zapasy, chronić siebie i być gotowym na każdą sytuację, zatrzymaj film i skieruj aparat swojego telefonu na kod Q R, który właśnie pojawia się na ekranie, i kliknij link, który się wyświetli.
Lub, jeśli wolisz, możesz również kliknąć link, który umieściliśmy w pierwszym przypiętym komentarzu pod tym filmem. Nie przegap tej okazji i pobierz swój egzemplarz, zanim będzie za późno. Głównym pożywieniem były borty, rodzaj suszonego mięsa, które po zanurzeniu w gorącej wodzie powracało do swojego pierwotnego stanu. Metoda ta pozwalała na przechowywanie mięsa przez miesiące bez zepsucia, gwarantując niezawodne źródło białka. Oprócz borts, Mongołowie spożywali kumis, niezwykle pożywne sfermentowane mleko klaczy, bogate w tłuszcze i probiotyki. Płyn ten nie tylko gasił pragnienie, ale także wzmacniał układ odpornościowy i zapewniał wolno spalającą się energię idealną do przetrwania intensywnego zimna stepów. Kiedy warunki stawały się naprawdę trudne i brakowało pożywienia, mongolscy wojownicy stosowali ekstremalne, ale skuteczne rozwiązanie, wykonywali małe nacięcia na szyjach koni i pili ich krew zmieszaną z mlekiem. Dostarczało to żelaza i niezbędnych białek, bez zabijania zwierząt, pozwalając im podróżować tygodniami bez konieczności polowania lub szukania nowych źródeł pożywienia. Ten system żywienia był tak skuteczny, że pozwolił armii Mongołów na szybkie posuwanie się naprzód, bez polegania na zewnętrznych dostawach, czyniąc z nich nieprzewidywalną i praktycznie niepowstrzymaną siłę militarną. Koncepcja przenośnej, trwałej żywności nie straciła na znaczeniu, a ci, którzy wiedzą, jak skutecznie przechowywać żywność, będą mieli nieobliczalną przewagę, gdy system się załamie. Numer dwa. Proces odwadniania mięsa, białko, które przetrwało miesiące. Aby zapewnić swoim wojownikom stały dostęp do wysokiej jakości białka, Mongołowie udoskonalili jedną z najskuteczniejszych metod konserwacji żywności – ekstremalne odwadnianie mięsa. Proces ten tworzył lekką, zwartą i wysoce odżywczą żywność, którą można było odtworzyć w ciągu kilku minut przy użyciu niewielkiej ilości gorącej wody. Przygotowanie borts rozpoczynało się od wyboru mięsa, zwykle konia owcy lub wołu, które krojono w cienkie paski i wieszano na suchym stepowym wietrze. Zimny, suchy klimat zapobiegał gniciu mięsa i przyspieszał naturalny proces odwadniania. W przeciwieństwie do peklowanego solą mięsa używanego przez inne ludy borty suszono bez żadnych przypraw ani konserwantów, dzięki czemu były niezwykle lekkie i łatwe w przechowywaniu. Główną zaletą tej metody była jej praktyczność. Mongolscy żołnierze nosili na swoich wierzchowcach małe skórzane torby zawierające borty. Kiedy potrzebowali posiłku, wystarczyło wrzucić garść suszonego mięsa do gorącej wody lub wrzącego bulionu, a po kilku minutach mięso wracało do swojego pierwotnego stanu, gotowe do spożycia. Ta metoda przygotowania pozwalała wojownikom szybko zjeść i kontynuować podróż bez długich przerw na gotowanie.
Poza bortami Mongołowie wykorzystywali również tłuszcz zwierzęcy jako źródło długotrwałej energii. Tłuszcz pozyskiwany z ubitych zwierząt był przetapiany i przechowywany w skórzanych woreczkach, spożywany stopniowo wraz z mięsem lub mieszany z kumysem. Zwyczaj ten zapewniał niezbędną rezerwę kaloryczną, zwłaszcza podczas kampanii wojskowych w zimie, kiedy ekstremalne zimno zwiększało zapotrzebowanie na kalorie w celu utrzymania temperatury ciała. Połączenie odwodnionego mięsa kumysu i tłuszczu zwierzęcego tworzyło wysoce wydajny system żywieniowy, który gwarantował energię bez uszczerbku dla mobilności. Podczas gdy armie wroga cierpiały z powodu chorób i głodu, ze względu na trudności w transporcie łatwo psującej się żywności, Mongołowie zawsze mieli dostęp do jedzenia, co pozwalało im szybko posuwać się naprzód i zaskakiwać wrogów. Dziś podobne techniki stosowane są w produkcji suszonego i liofilizowanego mięsa, gwarantując długoterminowe zapasy bez konieczności chłodzenia. Ci, którzy opanowali tę technikę, mają jeden z najlepszych sposobów przechowywania białka bez polegania na systemie, co jest niezbędną strategią w przypadku każdego scenariusza niedoboru. Numer trzy. Inteligentne wykorzystanie sfermentowanego mleka. Kumys jako zasób przetrwania. Podczas gdy odwodnione mięso dostarczało białka mongolskim wojownikom, kumys, sfermentowane mleko klaczy, było głównym źródłem nawodnienia i szybko przyswajalnej energii. Napój ten nie tylko gasił pragnienie, ale także wzmacniał organizm, pomagając żołnierzom zachować wytrzymałość nawet po wielu dniach walki lub długich dniach bez odpoczynku. Proces produkcji kumysu był prosty, ale niezwykle wydajny. Mleko pozyskiwano od klaczy i przechowywano w skórzanych woreczkach, gdzie fermentowało naturalnie dzięki bakteriom kwasu mlekowego obecnym w środowisku. Ten proces fermentacji przekształcał laktozę w kwas mlekowy i niewielkie ilości alkoholu, tworząc lekko musujący napój, który był bogaty w składniki odżywcze i nie psuł się szybko nawet bez chłodzenia. W przeciwieństwie do zwykłego mleka, które może powodować problemy trawienne, u osób z nietolerancją laktozy, kumis był łatwo trawiony i zapewniał stałe źródło kalorii. Jego lekka fermentacja przedłużała okres przydatności do spożycia mleka, zapobiegając jego szybkiemu kwaśnieniu i czyniąc je cennym zasobem podczas długich podróży i bitew. Oprócz tego, że kumis był spożywany bezpośrednio, był również mieszany z suszonym mięsem i tłuszczem, tworząc rodzaj pożywnej pasty idealnej w czasach, gdy wojownicy nie mieli czasu na przygotowanie odpowiedniego posiłku.
Takie połączenie zapewniało przypływ energii i było mongolskim odpowiednikiem współczesnego naturalnego suplementu energetycznego. Obecnie podobne techniki są stosowane w napojach probiotycznych i sfermentowanej żywności, które wydłużają okres przydatności do spożycia produktów bez konieczności chłodzenia. Wiedza o tym, jak fermentować mleko lub konserwować bogate w kalorie płyny, może być atutem w czasach niedoboru, pozwalając ci mieć stałe źródło pożywienia, nawet gdy supermarkety nie mogą już zagwarantować dostaw. Numer cztery. Taktyka krwawienia. Pozyskiwanie składników odżywczych bez poświęcania zwierząt. W scenariuszu, w którym polowanie nie zawsze było opłacalne, a zasoby naturalne były ograniczone, Mongołowie musieli zagwarantować wyżywienie bez zabijania swoich koni, które były ich najcenniejszym zasobem. W ten sposób powstała jedna z najbardziej śmiałych praktyk ich strategii żywieniowej – kontrolowane wykrwawianie koni. Metoda była prosta, ale bardzo skuteczna. Używając ostrego ostrza, wojownicy wykonywali małe nacięcie w żyle szyjnej zwierzęcia, zbierając umiarkowaną ilość krwi do pojemnika. Krew ta była następnie mieszana z kumysem lub spożywana bezpośrednio, gwarantując żelazo, białka i witaminy, które były niezbędne do utrzymania siły i wytrzymałości wojowników. Praktyka ta miała wiele zalet, oprócz dostarczania niezbędnych składników odżywczych nie osłabiała koni do tego stopnia, by zagrozić ich wydajności. Mongołowie wiedzieli, że silny, zdrowy koń był ich największą bronią, więc ilość pobieranej krwi była kontrolowana, aby uniknąć uszkodzenia zwierzęcia. Skoagulowana krew mogła być również gotowana i spożywana jako pokarm stały w sytuacjach ekstremalnej potrzeby. Chociaż technika ta może wydawać się radykalna według współczesnych standardów, była jednym z sekretów samowystarczalności Mongołów, pozwalając ich armiom na utrzymanie pożywienia nawet w suchych regionach bez obfitości zwierzyny łownej. W praktyce był to sposób na zdobycie pożywienia, bez zmniejszania liczby zwierząt dostępnych do transportu i walki. Dziś podobne strategie są stosowane przez niektóre kultury, które wykorzystują pełny potencjał odżywczy zwierząt bez uciekania się do natychmiastowego uboju. Ta logika pełnego wykorzystania zasobów ma fundamentalne znaczenie dla każdego survivalowca, ponieważ maksymalizuje wydajność żywności w czasach kryzysu. Czy byłbyś w stanie przyjąć taką strategię w scenariuszu skrajnego niedoboru? Skomentuj poniżej i powiedz mi, czy byłbyś w stanie wykorzystać tę metodę, aby przetrwać. Numer pięć. Przechowywanie w skórzanych torbach. Prosta technologia, która gwarantowała przetrwanie. Mongołowie nie mieli szklanych słoików puszek ani opakowań próżniowych, ale opanowali skuteczną technikę przechowywania żywności, używanie worków z garbowanej skóry. Pojemniki te były lekkie, wytrzymałe i miały naturalne właściwości, które pomagały przechowywać żywność i płyny przez długi czas, co czyniło je niezbędnym narzędziem do zabezpieczania zapasów podczas kampanii wojskowych. Skórzane torby produkowano ze skór zabitych zwierząt, zwykle koni lub owiec. Skóra poddawana była naturalnemu procesowi garbowania z wykorzystaniem tłuszczów dymu i substancji roślinnych, aby zapobiec jej zniszczeniu. Po przygotowaniu torby były ręcznie zszywane i uszczelniane woskiem pszczelim lub tłuszczem zwierzęcym, tworząc wnętrze, które było praktycznie nieprzepuszczalne i odporne na działanie czasu. Metoda ta była wykorzystywana do przechowywania różnych niezbędnych produktów. Kumys i woda były transportowane w tych workach, dzięki czemu dłużej zachowywały świeżość i unikały zanieczyszczenia. Przechowywano w nich również roztopiony tłuszcz, który mógł być wykorzystywany do gotowania lub dostarczania dodatkowych kalorii w razie potrzeby. Suszone mięso, takie jak borty, było chronione przed wilgocią i przechowywane przez miesiące bez zepsucia. Przewagą skóry nad innymi materiałami była jej elastyczność i wytrzymałość, dzięki czemu idealnie nadawała się do transportu zapasów podczas długich podróży armii mongolskiej. W przeciwieństwie do drewnianych beczek, które były ciężkie i nieporęczne, skórzane torby można było przywiązać do wierzchowców i zajmowały niewiele miejsca. Dziś technika ta jest nadal stosowana w niektórych społecznościach koczowniczych i może być doskonałym źródłem informacji dla tych, którzy szukają zrównoważonych alternatyw przechowywania bez polegania na plastikowych lub przemysłowych opakowaniach. Ci, którzy opanowali tę strategię, wiedzą, że w scenariuszu upadku najprostsze materiały mogą stać się najcenniejsze. Numer sześć. Koncepcja mobilnej samowystarczalności. Jak Mongołowie uniknęli głodu bez stałych zapasów. W przeciwieństwie do cywilizacji rolniczych, które gromadziły duże zapasy zboża w spichlerzach i silosach, Mongołowie przyjęli model przetrwania oparty na mobilności i inteligentnym wykorzystaniu dostępnych zasobów. Oznaczało to, że zamiast polegać na stałych magazynach żywności, zapewniali ciągłe dostawy, hodując zwierzęta gospodarskie i polując po drodze. Podstawową zasadą było nienoszenie więcej niż to konieczne, dzięki czemu armia zawsze poruszała się szybko. Każdy wojownik był odpowiedzialny za własne zapasy, niosąc niewielkie ilości suszonego mięsa, kumysu i tłuszczu, które można było uzupełniać w miarę postępów podróży. Jeśli region oferował obfitość zwierzyny, Mongołowie korzystali z tego, ale bez tworzenia stałej zależności od tego zasobu. Ponadto konie były centralnym elementem przetrwania Mongołów.
Oprócz tego, że służyły jako transport i siła militarna, dostarczały również mleka do produkcji kumysu, a w skrajnych przypadkach mogły być zabijane w celach konsumpcyjnych. To elastyczne podejście zapewniało, że armia nigdy nie była nieprzygotowana, ponieważ zawsze dostępnych było wiele źródeł żywności. Ta filozofia dynamicznego przetrwania jest cenną koncepcją dla każdego współczesnego survivalowca. Zamiast gromadzić zapasy w stałej lokalizacji, najlepszą strategią może być nauczenie się adaptacji i wykorzystywania zasobów dostępnych w środowisku. Jeśli scenariusz wymaga mobilności, czy wiesz, jak się wyżywić bez polegania na rynkach lub przechowywanych zapasach? Numer siedem. Wykorzystanie organów zwierzęcych jako źródła składników odżywczych. Sekret mongolskiej odporności. Mongołowie niczego nie marnowali. Każda część ubitego zwierzęcia była wykorzystywana, ale szczególny nacisk kładziono na narządy wewnętrzne. Podczas gdy wiele kultur priorytetowo traktowało mięso mięśniowe, mongolscy wojownicy cenili wątrobę, serce, nerki i inne narządy ze względu na ich gęstość odżywczą. Zwyczaj ten zapewniał nie tylko niezbędne białka i tłuszcze, ale także znaczną ilość witamin i minerałów, które utrzymywały wytrzymałość i siłę armii. Wątroba na przykład była jednym z największych źródeł witaminy A i żelaza niezbędnych dla energii i prawidłowego funkcjonowania organizmu. Serce bogate w koenzym Q dziesięć i kwasy tłuszczowe pomagało utrzymać wytrzymałość mięśni i układu krążenia. Nerki były spożywane nie tylko ze względu na białko, ale także minerały takie jak cynk i selen, które mają fundamentalne znaczenie dla odporności i regeneracji fizycznej. Ponadto Mongołowie stosowali techniki, które zapewniały konserwację tych narządów bez chłodzenia. Suszono je na słońcu lub wędzono, zmniejszając ryzyko zepsucia. Inną strategią było przechowywanie ich w stopionym tłuszczu wewnątrz skórzanych worków, co tworzyło barierę dla bakterii i zapobiegało utracie składników odżywczych. Takie maksymalne wykorzystanie zwierzęcia oznaczało, że mongolscy wojownicy utrzymywali niezwykle pożywną i kaloryczną dietę, gwarantującą stałą energię na bitwy i długie przejażdżki. Dziś wiele z tych praktyk jest ignorowanych w nowoczesnej diecie, ale spożywanie narządów może być niezbędnym rozwiązaniem dla tych, którzy chcą naturalnego źródła witamin i minerałów bez polegania na suplementach. Czy kiedykolwiek próbowałeś jeść wątrobę, serce lub inne narządy? Co sądzisz o tej strategii żywieniowej? Skomentuj poniżej i podziel się swoją opinią.
Numer osiem. Znaczenie tłuszczu. W diecie mongolskiej klucz do przetrwania w ekstremalnych temperaturach tłuszcz zawsze był jednym ze składników najbardziej cenionych przez mongolskich wojowników. W środowisku, w którym temperatury mogły drastycznie spadać, tłuszcz zwierzęcy odgrywał fundamentalną rolę, gwarantując gęste kalorie, które były łatwe do przechowywania. Mongołowie spożywali tłuszcz na różne sposoby. Czysty tłuszcz zwierzęcy był topiony i używany do konserwowania suszonego mięsa, tworząc naturalną barierę przed powietrzem i bakteriami. Metoda ta pozwalała na przechowywanie żywności przez wiele miesięcy bez konieczności chłodzenia. Ponadto tłuszcz był wykorzystywany do przygotowywania kalorycznych napojów mieszanych ze sfermentowanym mlekiem w celu stworzenia energetyzującego płynu spożywanego przed bitwami. Kolejną zaletą tłuszczu była jego wydajność energetyczna. Podczas gdy węglowodany dostarczają krótkotrwałej energii, tłuszcz uwalnia kalorie przez długi czas, co jest niezbędne dla tych, którzy spędzali całe dnie podróżując konno, stając do bitew i przeżywając w ekstremalnych warunkach. Ta starożytna wiedza jest nadal aktualna. W sytuacjach przetrwania dieta wysokotłuszczowa może być kluczem do utrzymania energii bez konieczności spożywania częstych posiłków. Jest to szczególnie przydatne dla tych, którzy muszą gromadzić zapasy żywności lub planować długoterminową dietę na trudne czasy. Mongołowie wiedzieli o tym wieki temu i stosowali tę strategię po mistrzowsku. Numer dziewięć. Przechowywanie ziaren i mąki, baza energetyczna na długie kampanie. Chociaż suszone mięso i sfermentowane produkty mleczne stanowiły podstawę diety, Mongołów wojownicy nosili ze sobą również zboże i mąkę, aby zapewnić sobie dodatkowe źródło energii. W przeciwieństwie do społeczeństw rolniczych, które przechowywały ziarno w stałych silosach, Mongołowie potrzebowali mobilnego systemu, który przechowywałby zboża bez narażania ich mobilności. Pszenica, jęczmień i proso były najczęściej używanymi ziarnami, ponieważ można je było przekształcić w trwałą mąkę, która była łatwa w transporcie. Aby zapobiec zepsuciu się tych ziaren z powodu wilgoci i szkodników, Mongołowie stosowali pomysłowe metody. Jedną z nich było przechowywanie w skórzanych workach uszczelnionych tłuszczem zwierzęcym, który tworzył barierę przed wilgocią i zapobiegał rozwojowi grzybów. Ponadto produkowali trwałą mąkę zwaną cagan arul, która była mieszanką mąki tostowej z suszonym zsiadłym mlekiem i tłuszczem. Połączenie to tworzyło zwartą masę, którą można było transportować w blokach, spożywać bezpośrednio lub mieszać z płynami w celu stworzenia szybkich posiłków. Była to niezwykle skuteczna alternatywa w sytuacjach, gdy nie było czasu na gotowanie.
Inną ważną metodą było wykorzystanie kiełkujących ziaren, które zapewniały wysoką wartość odżywczą i mogły być spożywane bezpośrednio lub mieszane z wodą w celu utworzenia energetyzującej owsianki. Strategia ta pozwoliła Mongołom zachować wytrzymałość fizyczną nawet w niesprzyjających warunkach, gdzie dziczyzna i mleko nie były dostępne. Przechowywanie ziaren i mąki jest nadal istotnym elementem nowoczesnej gotowości kryzysowej. Prawidłowe zaopatrzenie się w te produkty może zagwarantować niezawodne źródło kalorii na długie lata. Numer dziesięć. Techniki gotowania i szybkie przygotowywanie posiłków na polu bitwy. Mobilność armii mongolskiej oznaczała, że ich posiłki musiały być przygotowywane szybko i przy jak najmniejszej strukturze. W przeciwieństwie do cywilizacji osiadłych, w których kompletne kuchnie były używane do pieczenia chleba i przygotowywania czasochłonnych gulaszów, Mongołowie potrzebowali żywności gotowej do natychmiastowego spożycia lub wymagającej bardzo krótkiego czasu przygotowania. Jedną z najskuteczniejszych technik było użycie borts zmieszanych z gorącą wodą lub bulionem. Suszone mięso już odwodnione można było ponownie nawodnić w ciągu kilku minut, tworząc pożywny gulasz bez potrzeby długiego ognia. Metoda ta pozwalała również wojownikom nosić skoncentrowane porcje żywności, które można było szybko przekształcić w pełne posiłki w środku marszu. Innym praktycznym pożywieniem był suchy biszkopt zwany bortsog, mieszanka mąki, tłuszczu i mleka, którą formowano w małe porcje i powoli pieczono. Jedzenie to wystarczało na wiele miesięcy i stanowiło niezawodne źródło węglowodanów i niezbędnych tłuszczów. Mongołowie używali również rozgrzanych kamieni do gotowania małych porcji mięsa i ziaren. Zamiast rozpalać krzykliwe ogniska, które mogłyby zdradzić ich pozycję wrogom, zakopywali rozgrzane kamienie w ziemi i wykorzystywali ciepło resztkowe do powolnego gotowania żywności. Technika ta była szczególnie przydatna do przygotowywania posiłków bez przyciągania uwagi i marnowania paliwa. Te szybkie i dyskretne strategie gotowania miały fundamentalne znaczenie dla skuteczności armii mongolskiej i są równie przydatne w nowoczesnych scenariuszach przetrwania. Zdolność do przygotowywania posiłków bez polegania na stałych strukturach może stanowić różnicę między odpornością a bezbronnością w czasach kryzysu. Strategia żywnościowa Mongołów była nie tylko kwestią przetrwania, ale tajną bronią, która pozwoliła im zdominować rozległe terytoria bez polegania na stałych dostawach. Od borc, które gwarantowały przechowywanie mięsa przez miesiące, po sprytne wykorzystanie tłuszczu i sprasowanych ziaren, każdy szczegół diety Mongołów został zaprojektowany tak, aby wytrzymać najtrudniejsze warunki.
A co najbardziej imponujące, wiele z tych technik jest nadal niezwykle przydatnych. Teraz chcę się dowiedzieć od Ciebie, którą z tych strategii uważasz za najbardziej skuteczną. Czy stosujesz już którąś z tych metod przechowywania żywności? Skomentuj poniżej i podziel się swoją opinią. A jeśli ta treść była dla Ciebie przydatna, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej niezbędnych strategii przetrwania. Do zobaczenia następnym razem.